Jesteśmy akurat po wyborach. Jakie emocje ci towarzyszą?
Ja jestem w szoku. Znaczy, powiem szczerze, na pewno widziałeś to na moim Instagramie, jak uczyłam moje dziecko, jak wygląda Pinokio. Ale ja jestem w szoku, że przy tym, co się dzieje u nas w kraju przez ostatnie lata, przy tym, jak kobiety zostały stłamszone i krok po kroku odbiera nam się prawa, ludzie nadal głosują na PiS. To mnie szokuje. To mnie szokuje. Cieszę się, że nie dostali wszystkich głosów. Cieszę się, że finalnie nie będą rządzić naszym krajem. Mówię to głośno, wiem, że będę miała wielki hejt, bo już miałam, ale niestety ja jestem za koalicją, za panem Donaldem Tuskiem, który moim zdaniem dobrze rządził tym krajem, tylko jak przez 4 lata on miał się wykazać? Jak przez 4 lata można zmienić Polskę? Nie da się, ale przez 8 lat poprzedni rząd pokazał, jak można zniszczyć Polskę.
Czyli według ciebie Donald Tusk to jest idealny kandydat na premiera.
Dokładnie tak uważam, ewentualnie Hołownia. To są moi kandydaci.
A co by się powinno stać z Jarosławem Kaczyńskim?
Przemilczę to, dobra?
Emeryturka?
Może powinien już odpocząć. Tak mi się wydaje. Tak.
Co według ciebie powinno się teraz przede wszystkim zmienić w naszej polskiej rzeczywistości?
Przede wszystkim uważam, że powinno zmienić się opodatkowanie i powinniśmy wrócić, w ogóle zlikwidować ten Polski Ład, dlatego że małe działalności, takie jak ja, bardzo na tym ucierpiały. Płacenie tego zdrowotnego 6 czy 9% od dochodu to jest w ogóle jakiś totalny absurd, bo nikt nie korzysta z NFZ tak naprawdę, leczymy się prywatnie, więc uważam, że zlikwidować Polski Ład i zrobić to, co koalicja mówi, czyli obniżyć podatki dla tych małych firm. Wrócić do tego, co się działo z kobietami, czyli przywrócić tą aborcję do 6 czy 12 tygodnia, prawda? Oczywiście nie dla każdej chętnej, tylko wtedy, kiedy ta sytuacja tego wymaga, dla zdrowia kobiety, aborcji po gwałtach. Ja uważam, że no, to powinno po prostu wrócić. Polskie szkolnictwo. Ja uważam, że to, jak my uczyliśmy się w latach 90., było lepsze niż to, co oni teraz wprowadzają. Tutaj mamy jakiś totalny absurd. Dzieci po prostu są głupie, za przeproszeniem. One niczego nie potrafią. To jest moje zdanie. <laughs> Mogłabym długo, długo o tym mówić, ale w ogóle myślę, że część Polski będzie za mną, część przemilczy, a część mnie po prostu zhejtuje.
Okej. A myślisz, że jesteśmy w stanie teraz, znaczy czy nasz rząd jest w stanie to wszystko naprawić i scalić nasze społeczeństwo? No bo ono jest mocno podzielone.
Ja uważam, że tak, ale na to trzeba czasu. Bardzo się cieszę, że koalicja ma większość głosów, dlatego że PiS niestety powoli wyprowadzał nas z Unii Europejskiej, co było ogromnym błędem. I mam nadzieję, że dzięki nim w tej Unii, dzięki koalicji, że dzięki nim w tej Unii pozostaniemy i że powoli, step by step wszystko zostanie naprawione, ale ja wiem, że to się nie stanie w rok, w dwa, w trzy. Trzeba więcej czasu na to, żeby naprawić to, co się zepsuło.
A co uważasz o telewizji polskiej? Też powinna zostać naprawiona?
Wszystko powinno zostać naprawione, <laughs> tak. I uważam, że wiadomości, które są tam emitowane, każdy z nas widzi dużą różnicę, powinny być prawdziwe. Powinny być takie, jakie możemy obejrzeć na antenie Polsatu, takie, jakie możemy obejrzeć na antenie TVN-u.
Co z tymi dziennikarzami?
No mam nadzieję, że każdy znajdzie pracę.
Jak coś, to czeka przebranżowienie.
No nie, niech każdy znajdzie pracę w tym, co umie robić, niech i kocha.